LEGO Star Wars Ezra Bridger, odcinek siódmy pod, pod tytułem To jeszcze nie koniec. Kylo Renie? Tak, oficerze. Dowiedziałem się od jednego generała, który jest w krążowniku najwyższego porządku i ten krążownik najwyższego porządku znajduje się nad planetą Lothal, to tam właśnie na planecie Lothal panują zamieszki i są duże, naprawdę bardzo duże problemy z tymi zamieszkami. Ten generał powiedział, żebyś poleciał tam mm, mm, na tą planetę Lothal i żebyś powstrzymał te zamieszki. I będziesz w sumie też na tym, na, na tym krążowniku najwyższego porządku będziesz mógł tam w sumie zostawić tych więźniów, których ze sobą wieziemy. wieziemy. Dobrze, to powiedz mu, że tam, że tam polecimy. Tak jest. Na krążowniku najwyższego porządku, który znajduje się nad planetą Lothal. Ho, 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 na pewno się stąd nie wydostaniecie, rebelianci. Ho, ho. Szturmowcu, pilnuj tutaj tych więźniów. Dobrze. piętnaście minut później. Czego chcesz, szturmowcu? Kim ty jesteś, szturmowcu? Siema, bracie. Jeff? No, siema, bracie. No to ty jesteś Dave, co nie? Siema. Mam pytanie, a k- po co, z- a ty tutaj jesteś jako szturmowiec najwyższego porządku? No przecież nie pamiętasz, jestem szpiegiem ruchu oporu. A no tak. Hej, a możesz mnie też wypuścić? Dobra, wypuść mojego przyjaciela Ezrę, on jest Jedi. Dobrze, chodźcie, uciekajmy stąd. Na szczęście y, kapsuły są niedaleko, niedaleko stąd. Dobrze, więc uciekaj. A i bracie, weź ode mnie ten blaster. Okej? O, a wy tu skąd? Widzę, że mamy tu jednego zdrajcę. Nie jestem zdrajcą, od początku byłem za ruchem od op oporu. I tak zginiecie, więc, poże więc pożegnajcie się z życiem, bo teraz zginiecie. Fu, fu. Drz. Aaaa. Aaaa.
Drz. Mm. Drz. O, czyli ty chcesz zginąć pierwszy. Drz. Aaaa! Nie, bracie! Uciekajmy! Ej, współczuję tobie. Mm, To był mój przyjaciel. No szkoda, niestety. Dobrze, pod nami jest planeta Lota, lećmy tam. Jest to moja rodzinna planeta, więc jest tam mój dom. Będziemy mogli się tam ukryć. Dobrze, lecę tam. No bo w sumie to jeszcze nie koniec. Ciąg dalszy nastąpi.